Bezsensowna i szkodliwa inwestycja za co najmniej miliard złotych. Ma chronić przed powodzią zaledwie cztery i pół kilometra kwadratowego Doliny Wisłoki. Taki sam obszar zostanie trwale zalany przez zbiornik. Bezsensowna i szkodliwa inwestycja za co najmniej miliard złotych ma chronić przed powodzią kilkadziesiąt gospodarstw. Więcej trzeba wysiedlić pod budowę zbiornika. Kilkuset mieszkańców z ponad stu domów. Dokąd? Tego nikt nie wie. Niemal cała Myscowa znajdzie się pod wodą, w tym zabytkowy kościół i dom ludowy. Popatrzmy na pobliski zbiornik Klimkówka. Podobnie będzie wyglądać turystyka na zbiorniku Kąty Myscowa. Te domy, które nie zostaną zalane, najpewniej zsuną się do zbiornika, bo cała dolina to teren silnie osuwiskowy. Myscowa, wieś o sześćsetletniej historii, przestanie istnieć.